Czy ważna szybkość w usunięciu bólu głowy? Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz, czy ważna szybkość w usunięciu bólu głowy? Od razu odpowiem, że jest ważna. Dlatego, że co chcemy, jeżeli u nas boli głowa? Jak najszybciej, żeby ta ból minęła. I co można zrobić z tą bólą, żeby ona minęła? Pierwsze, spożyć leki, ale oni zaczną działać od 15 do 20 minut. Dalej możesz tam jakieś obejrzeć rozwiązania, są w internecie różne rozwiązania, takie jak yoga na ból głowy, ale ona będzie działać już, myślę, że nawet dłużej. Gdzieś od 20 do 30 minut musisz coś tam robić i ból głowy niby minie. Także no, są tam różne takie i dziwne rozwiązania, i efektywne, i nieefektywne. Ale w teraźniejszych czasach dość trudno zrozumieć, co jest efektywnie, a co jest nieefektywne. Także u mnie jest trzy rozwiązania na ból głowy, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Link usunięcie bólu głowy. Pierwsze rozwiązanie. Usunięcie bólu głowy za 10 minut, gdzie usuniesz ból głowy za 10 minut i najlepiej wykorzystywać to w domu. Drugie rozwiązanie. Usunięcie bólu głowy za 5 minut. Plusem tego rozwiązania jest to, że usuniesz ból głowy nie tylko dla siebie, a także dla wszystkich swoich znajomych na różnych dystansach. W Afryce, Ameryce, wszędzie dystans nie ma znaczenia. I trzecie, automatyczne usunięcie bólu głowy, gdzie prawie nic nie musisz robić, a ból głowy minie sama. Po prostu musisz zobaczyć obrazek i ból głowy będzie automatycznie mijać. I to będzie szybciej nawet za tą technikę usunięcie bólu głowy za 5 minut. Od razu odczuję, że u mnie, no dla przykładu opowiem, u mnie, kiedy używam te rozwiązanie, to po prostu ból głowy na tyle mi mija, że tak niby jak siedzę, patrzę od siebie na ten ból od boku, że jest już, zmniejsza się i no to po prostu dość ciężko powiedzieć, co odbywa się, ale najlepiej to użyć i spróbować i zrozumieć, co to daje. Te rozwiązania znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy.